Czas na następną przygodę z CUDą. Tym razem architektura, drodzy moi. Do tej pory zajmowaliśmy się tą architekturą od strony samego hosta, od strony transferów, ale żeby można było zrobić coś, co będzie nietrywialne, coś, co będzie bardzo wydajne, trzeba sobie dokładnie zdawać sprawę z tego, jak działa architektura od strony samej karty graficznej. Rzeczą podstawową, która zarządza pracami wykonywanymi na, wykonywanymi na karcie graficznej, jest streaming multiprocessor. To jest planista, to jest scheduler, jeśli ktoś woli tak to nazywać w języku angielskim, ok, który jako pojedynczy atom swojej pracy ma możliwość wyboru pojedynczych warpów, a warp ma trzydzieści dwa wątki wewnątrz. E, oczywiście streaming multiprocessor nie może obsługiwać równocześnie, nie wiem, pięćdziesięciu milionów tychże wątków. Nie, on ma to ograniczone. To będzie sto dwadzieścia osiem wątków równocześnie, bądź trzydzieści dwa wątki równocześnie. Zaraz zresztą zobaczymy to na device query, zaraz to Wam pokażę. No akurat ta karta, o ile pamiętam, ma możliwość obsługiwania w ramach pojedynczego streaming multiprocesora równocześnie sześćdziesiąt cztery wątki, czyli dwa warpy. Oczywiście tych streaming multiprocesorów, drodzy moi, jest więcej na karcie. <laughs> Oczywiście, no właśnie. Jakbym wziął starszą kartę, to mógłbym Wam pokazać przykład, że jest jeden. Albo na przykład w Jetsonie Nano także jest jeden, tylko ten streaming multiprocesor. No ale dobrze, niech będzie, że może być ich dużo, tak? Że na takich nietrywialnych, większych kartach tych streaming multiprocesorów może być dużo. I słuchajcie, one mogą działać równocześnie. To znaczy, że całość takiego thread blocku może obsługiwać pojedynczy streaming multiprocesora, może też również obsługiwać ich wiele. Dobrze, a to w takim razie musimy się skupić na zagadnieniu, które jest związane z warpem. Jak wygląda warp? Chociaż jest to za mała trochę jednostka. Ja będę się do niej może odwoływał do samego warpa nieco później, bo tam będzie taki szczegół, o którym trzeba będzie wiedzieć, ale myślę, że lepiej się będzie odwołać do thread blocku, jak, jako takiego elementu, który najlepiej będzie pokazywał pewne działanie. No w thread blocku, jak wiadomo, może nie będę rysował już dużej ilości tych strzałek, ale tutaj znajdują się, rzecz jasna, w thread blocku znajdują się, drodzy moi, warpy, tak? Czyli wątki jako takie. No i w thread blocku może być tych warpów jeden, może być dwa, może być cztery, może być więcej równocześnie. Powstaje sensowne pytanie, do jakich pamięci ma dostęp, ma dostęp taki thread block. A no słuchajcie, pierwszą rzeczą, o której trzeba powiedzieć, to to jest to, że dostęp taki thread block ma do pamięci, która nazywa się pamięcią rejestrów.
I co jest istotne dla Was, że to rejestry te są trzydziestodwubitowe. I rejestru nie interesuje, co on wewnątrz trzyma. Pamiętajcie, że to jest assembler ewentualnie, jeśli chodzi o język, który będzie służył do jego programowania. A w assemblerze, jeśli ktoś ma jakieś doświadczenie z tym językiem, to wie, że on jest pozbawiony typów. Rejestru nie interesuje, co trzyma. Interesuje, w sensie nie interesuje, jaki typ danych trzyma. Interesuje tego tylko go, jaka jest objętość tego typu danych. Czyli jeżeli będziemy mieli dane, które będą miały objętość czterech bajtów, no to zmieści to się w trzydziestu dwóch bitach. Jak będziemy mieli osiem bajtów, to będzie konsumowała taka wartość dwa rejestry. I dlaczego tak, ja o tym tak wspominam? Słuchajcie, dlatego, że rejestry są wybierane przez Streaming Multiprocessor dla danego wątku, dla danego warpa do uruchomienia i to jest pula rejestrów. Nawet to zapiszę, chociaż nie znajdziecie takiego zapisu w, w dokumentacji, ale żebyście po prostu pamiętali, tak? Że to jest pula. I ta pula, drodzy moi, jest sześćdziesięciocztero kilobajto, kilobajtowa. <laughs> Ale jeszcze raz. sześćdziesiąt cztery kilobajty razy trzydzieści dwa bity. O, tak to jest, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o samą pulę rejestrów, żebyście zrozumieli, że to jest, no w takim przypadku jest stosunkowo dużo tych, tych bitów, ale sześćdziesiąt cztery tylko e, rejestry trzydziestodwubitowe. O, dokładnie. Teraz słuchajcie, to jest istotna rzecz. Wyobraźmy sobie, że mamy thread block, który będzie miał wartość, no niech będzie tysiąc dwadzieścia cztery, tak? Równocześnie wykonywanych wątków. To znaczy, że jeżeli takich tysiąc dwadzieścia cztery wątków jest równocześnie wykonywanych, no bo na przykład mamy dużo streaming multiprocesorów i one potrafią obłożyć całość takiego thread blocku, no załóżmy, że każdy z nich ma tyle, tyle możliwości, żeby obsłużyć tak dużo warpów, żeby można było obsłużyć cały thread block, to będzie oznaczało, że jeżeli każdy z tych pojedynczych wątków będzie na przykład obsługiwał, nie wiem, czterdzieści albo trzydzieści dwa rejestry jako takie, no to może dojść do wykorzystania całości tej puli. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Czyli thread block w trakcie uruchomienia nie powinien przekroczyć tej puli rejestrów. Co się dzieje, jeżeli on przekroczy? No to jest, dzieje się bardzo prosta rzecz. Zaczyna, zaczynają być te rejestry używane w trochę takim trybie, który będzie nazywany register spilling w nomenklaturze CUDY, czyli rejestr będzie wymiatany na pamięć lokalną dla danego wątku. Ta pamięć lokalna jest stosunkowo duża, bo local mem Jest wielkości mniej więcej pięćset dwanaście, dwanaście kilobajtów, tak? Więc jest stosunkowo duża. Ale ona jest powolna, on jest to na pewno wolniejsza niż rejestry, to jest pewne. Czyli jest, tutaj będzie ten register spilling, jeżeli będziecie, wy, wyczerpiecie wszelkiego rodzaju, wyczerpiecie pulę rejestrów. I dlaczego to jest ważne, żeby rozumieć, że to jest pula? Dlatego, że później będę wam pokazywał różnego rodzaju intrinsiki, czyli takie intrinsics, tak? I takie instrukcje, które będą wykorzystywały różne sztuczki na tejże puli rejestrów. Spoko. Jedźmy w takim razie dalej. Mamy już local mem, pięćset dwanaście kilobajtów, mamy rejestry, mamy następną część, która jest dość istotna z punktu widzenia thread blocku. Słuchajcie, shared memory. Shared memory ma taką samą prędkość jak rejestry, jeśli chodzi o dos- czasy dostępu. Jest to bardzo szybka pamięć. Niestety nie jest nieskończona, bo wszystko co dobre szybko się kończy, tak? Bo ona ma tylko i wyłącznie wartość sześćdziesięciu czterech kilobajtów. Nie jest większa, ma tylko sześćdziesiąt cztery kilobajty. No i to jest, uwaga, około, bo w zależności od tego, jaka karta, to może być trzydzieści dwa kilobajty, to może być czterdzieści osiem kilobajtów. W nowych konstrukcjach, które są raczej od wersji ósmej, czyli od A D y wzwyż, no może dochodzić nawet do dwustu pięćdziesięciu sześciu kilobajtów, tak? Także widać, że tutaj kładzie się duży nacisk na to, żeby tę pamięć, e, pamięć poszerzyć, tak? Mimo tego, że ona jest droga, czyli ona podnosi samą cenę mm, architektury stosunkowo wysoką, no bo jest, powiedziałem, bardzo szybka, ona jest tak szybka jak rejestry. E, z tą pamięcią rzeczy różne można zrobić, można ją okroić, można ją wykorzystać nieco w inny sposób, ale ważna rzecz, która Was powinna interesować, co później się nam ukłoni, to jest to, że słuchajcie, ta pamięć jest zorganizowana w postaci trzydziestu, nawet nie będę tego zapisywał, bo będzie, będę być może trudno to <laughs> musiał policzyć, ale to będzie trzydzieści dwa razy i to będą bloki. Co będzie oznaczało, że ta pamięć wygląda mniej więcej tak. O. I adres, który tutaj będzie adresowany, tu, czy tu, czy jeszcze w innych miejscach, będzie trafiał być może do wspólnego bloku. Te bloki są szybkie, ta pamięć jest szybka, jest ich trzydzieści dwa, wspaniale. I trzeba będzie też pewne rzeczy robić, jak już będziemy wyciskali cytrynę, żeby tę pamięć jeszcze przyspieszyć, będziemy musieli zrobić tak, żeby nie dochodziło do konfliktów na tych blokach.
No dobrze, mamy już pamięć Shared Memory. Popatrzmy w takim razie dalej, jakie rodzaje pamięci jeszcze dalej będą dostępne. Słuchajcie, dopiero pod pamięcią Shared Memory znajduje się cache. Ja zapiszę, że to jest cache pierwszego poziomu, choć to bardzo różnie wygląda. Czasem ten cache jest, jest dwupoziomowy, czasem jest jednopoziomowy. Niech będzie jedne, pierwszego poziomu tenże cache. Cache jako taki ma dostępy, które są albo sześćdziesięcioczterobitowe, albo studwudziestoośmiobitowe. Bo można to nawet przełączyć na wielu kartach. Co oznacza, że najlepiej sobie radzi w sytuacjach, w której takie transakcje do pamięci są wykonywane do, w ramach niego albo sześćdziesięcioczterobitowo, albo studwudziestoośmiobitowo. E, co jest dla Was istotne, to jest to, że również ten cache będzie można na niektórych kartach nowszych szczególnie, na przykład częściowo wyłączyć i częściowo pamięć tegoż cache'u poświęcić jako taki mm, sterowalny cache. O, czyli będę mógł sam decydować o tym, co tu się będzie działo w tym cache'u. Będę mógł go podzielić, ale to już później może jak będę pokazywał pewne specyficzne zagadnienia dotyczące cache'u. Także cache ma takie dostępy, tak, takie transakcje. Dobrze. Poniżej tego cache'u znajduje się oczywiście Global Mem. I ta pamięć typu Global Memory, słuchajcie, to nie jest pamięć taka hmm, typowa. Ta pamięć jest wielodrożna, co będzie oznaczało, że potrafi równocześnie wykonywać wiele transakcji na komórkach pamięci. No inaczej nie można by było oczekiwać wysokiej wydajności, gdyby to był pojedynczy kanał. Czyli tych kanałów jest ho, ho, ho i jeszcze trochę. Ile? No cóż, ja wam nie powiem. Musiałbym wziąć kartę, zdjąć z niej układ chłodzenia i zobaczyć, ile jest żuków dookoła tego pojedynczego chipu. Czyli to by wyglądało tak, że tutaj mamy sobie chip i tu są takie żuczki, to są te pamięci, tak? Okej, no niech będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, piątka, szóstka, niech będzie tu jeszcze siódemka i ósemka. O, i wtedy bym powiedział, że najprawdopodobniej mamy do czynienia z pamięcią ośmiodrożną, gdyby tutaj było Nvidia, tak, sam chip, a dookoła te pamięci. Ale to wiecie, ja tego naprawdę nie wiem, bo to zależy bardzo mocno od konkretnej karty i też można to wydedukować po, po tym, jak się wykonuje różnego rodzaju benchmarki. No dobrze, ale wracajmy do tej Global Memory. Global Memory, słuchajcie, jako takie może być wykorzystywane w bardzo różnych trybach. Możemy na przykład zadecydować, bo to dalej jest cały czas Global Memory, że wykorzystujemy część tego Global Memory na pamięć tak zwaną tekstur. Pamięć tekstur, tak to zapiszę.
Tak? Tekstury jako takie mają to do siebie, że mają nietypowy sposób adresacji. To nie jest taka adresacja jak w zwykłej pamięci, gdzie mamy pewne rzeczy liniowo zrobione. W teksturach bardzo łatwo adresuje się w trybie stencil, czyli w takim trybie dwu-, trójwymiarowym, jednowymiarowym, czyli na przykład posiadając adres tej komórki, ja będę mógł łatwo zaadresować sobie te komórki, tak? Będę mógł wykonać na nich różne transformacje, będę mógł e, pobrać je, będę mógł je wyfiltrować, będę mógł wyciągnąć średnie, et cetera, et cetera. Czyli to pracuje ta pamięć w taki sposób. Ja muszę ją jeszcze połamać na surface, bo pamięć tekstur jest dostępna tylko w trybie read-only, a surface jest w trybie read-write. To jest R O, tak? A to jest R W. Będziemy mogli zaadresować w ten sposób. Ja na początku tej pamięci nie będę omawiał, bo to są już bardzo specyficzne algorytmy. Później być może w tych naszych spotkaniach taka pamięć się pojawi. Zobaczycie, jak sami będzie można łatwo adresować na przykład tablice dwuwymiarowe. Tam się podaje też stride, żeby on wyrównał to odpowiednio. To jest troszeczkę bardziej skomplikowana obsługa. No i słuchajcie, jeszcze jedna pamięć. Jest to pamięć, która się nazywa Const Memory. Tak? Ten Const Memory, <laughs> zaraz, przecież ona znajduje się niby w ramie, tak? Czy ktoś może powiedzieć: człowieku, ty oszukujesz? Nie, nie oszukuję was. Słuchajcie, pamięć typu const oczywiście jest dostępna ze strony hosta w trybie read-write, bo mogę ją zapisać i odczytać, ale z punktu widzenia samej karty graficznej i jej wątków, jeżeli zadeklarujemy część pamięci jako const, to elektronika karty nie będzie do niej doprowadzała sygnałów write, czyli zapisu. Przez to dostęp do tej pamięci będzie szybszy, tam po drodze jest jeszcze robiony pewien, pewna sztuczka z pamięcią, która jest też dedykowana taką pamięcią typu cache, do pamięci typu read only, czyli const memory. I teraz słuchajcie, ile tej pamięci jest. No szału nie ma, sześćdziesiąt cztery kilobajtów. Tyle jest tej pamięci. I teraz słuchajcie, do czego tej pamięci można użyć? Tej pamięci będzie można użyć do różnego rodzaju tablic przeglądowych, czyli lookup tabli, do różnego rodzaju współczynników, do różnego rodzaju tego typu rzeczy. Pamięć ta będzie dostępna nie tylko dla pojedynczego thread blocka, ale dla całości grida. Jak najbardziej będzie można ją zadeklarować i ją obsłużyć. Ona jest bardzo przydatna, też może służyć jako sposób komunikacji ze strony hosta w kierunku karty graficznej, bo przecież karta graficzna może to tylko czytać, a host będzie mógł to zapisać, tak? Więc też można sobie zdecydować o tym, że taką pamięć będziemy mogli obsługiwać właśnie też w tym trybie. No i tak, słuchajcie, wygląda ta architektura pokrótce. W samych szczegółach, nieco może nawet lepiej to narysowane w konkretnym przypadku, jak już będziemy sobie robili eksploatację konkretnego kernela, zobaczycie w narzędziu, które będzie nazywane Nsight Compute. One będzie i graficzne, i tekstowe, i będzie można pokazać bardzo wiele różnych rzeczy. Nawet to trzeba będzie jeszcze rozrysować, żebyście zrozumieli, co tu się dzieje i w jaki sposób należy unikać tych konfliktów. Również i to trzeba będzie omówić, jeżeli będziemy mówili o schedulerach i jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. Mam nadzieję, że na tym takim wstępnym etapie to powinno wystarczyć, bo w dalszej części będę chciał poruszyć zagadnienie związane z operacjami już na pamięci. Będę chciał dokonać transpozycji macierzy. Nie po to, żeby być może robić na niej jakieś dokładne obliczenia, tylko pokazać Wam zależności związane z tymi elementami architektury, o których tutaj mówiłem. Na dzisiaj Wam dziękuję. Zapraszam na następne. Gdybyś miał jakieś sugestie, komentarze, zachęcam do komentowania, zachęcam oczywiście też do lajkowania. Trzymajcie się.